Czy ty widzisz tego faceta?
Wygląda, jakby urwał się z jakiegoś średniowiecza czy innego renesansu.
Sprawdźmy, co z nim jest nie tak, bo to nie jest nic dobrego.
Gdzie ja jestem? Jak się tu znalazłem?
Jesteś we Fromborku, ale jakim cudem to sami nie wiemy.
Za moich czasów Frombork wyglądał zupełnie inaczej.
Nie tylko Frombork, ale i cała nauka, która dzięki tobie przeszła rewolucję.
I to kopernikańską.
Zaraz pokażę ci, co rozpętałeś. Dzięki tobie wielu zaczęło na nowo patrzeć w niebo.
Właśnie nowa to gwiazdy zmienne powiększające nagle jasność.
To odkrycie Tycho de Brahe, który przez dwadzieścia jeden lat prowadził wiele dokładnych obserwacji planet.
Jego badania pozwoliły Janowi Keplerowi potwierdzić twoją teorię heliocentryczną.
Wielu ją podważało.
Kepler poza tym określił prawa rządzące ruchami planet.
Udowodnił je Isaac Newton prawem powszechnej grawitacji, a trzema zasadami dynamiki rozwiązał wiele zagadnień, między innymi ruch ciał pod działaniem sił centralnych. Gdańszczanin Heweliusz sporządził dokładne mapy Księżyca.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym stanął na nim pierwszy człowiek.
To jest bardzo ciekawe. Muszę to zapamiętać.
To wszystko jest w internecie.
Wyjaśnijcie mi, co to jest? Do czego służy?
To ogólnoświatowa sieć komputerowa będąca zbiorem milionów sieci lokalnych i pojedynczych komputerów.
Komputer trzymasz w dłoniach.
Resztę opowiemy ci w szkole. Nie uwierzą nam, że cię spotkaliśmy.